Dla dzieci zaryzykowali własne życie. Heroiczny czyn Williama i Kate, o którym huczy świat. William i Kate wykazali się wyjątkową i niespotykaną wręcz odwagą. Nie zważając na własne bezpieczeństwo, poświęcili się dla dzieci. Mówi już o tym cały świat. Wizyta Kate i Williama w Indiach. Książę William i księżna Kate od lat budzą sympatię jako członkowie brytyjskiej rodziny królewskiej. Swoim naturalnym stylem, otwartością na media i ciepłym podejściem do ludzi zaskarbili sobie ogromne uznanie nie tylko na wyspach, ale i na całym świecie. Ich oficjalna podróż do Indii w 2016 roku była kolejnym dowodem na to, jak bardzo różnią się od tradycyjnego wizerunku rodziny królewskiej. W programie wizyty znalazł się m.in. pobyt w nowodelhijskim ośrodku Salaam Baalak Trust, miejscu, które zapewnia opiekę najbardziej potrzebującym dzieciom ulicy. William i Kate zrezygnowali z ochrony. Jak ujawnił Sanya Roy, współzałożyciel organizacji, książęca para zaskoczyła wszystkich swoją determinacją, by odwiedzić ośrodek bez eskorty ochroniarzy. Kiedy William i Catherine przyjechali zobaczyć nasz projekt, ich przedstawiciele zadzwonili i powiedzieli: chętnie przyjadą bez ochrony, relacjonował Roy. Początkowo próbował odwieść ich od tego pomysłu, tłumacząc, że może to być zbyt ryzykowne, jednak William i Kate nalegali. Nie, my naprawdę chcemy. W przeciwieństwie do wcześniejszych wizyt, na przykład Tony'ego Blaira, które przypominały medialny spektakl z udziałem licznych kamer i służb, wizyta książęcej pary miała charakter wyjątkowo skromny i kameralny. Przebieg wizyty Williama i Kate w Indiach. Podczas wizyty w ośrodku William i Kate nie tylko przyglądali się działalności placówki, ale aktywnie wzięli udział w życiu jej podopiecznych. Zagrali z dziećmi w gry, uczestniczyli w zajęciach artystycznych i poświęcili czas na rozmowy. Ich stroje również odzwierciedlały intencje. Książę William wystąpił w nieformalnej koszuli i beżowych spodniach, natomiast księżna Kate miała na sobie czerwoną sukienkę w etniczny wzór za zaledwie 50 funtów, kupioną w popularnej sieciówce.
Cała wizyta przebiegła spokojnie i bez incydentów, pozostawiając wśród pracowników i dzieci silne wrażenie autentyczności i pokory. Postawa Williama i Kate po raz kolejny pokazała, że tytuły i protokół nie muszą oddzielać ich od zwykłych ludzi.